To czterokrotny mistrz olimpijski, a teraz przed nami ostatni lot orła do zwycięskiego gniazda. Dziś to będzie trudny zeskok w Krokwi w Zakopanem. Magia tutaj, która zawsze mu towarzyszyła, powoduje, że walczył o rząd dusz. I teraz czterokrotny zwycięzca Zakopanego w powietrzu, daleko, ale przede wszystkim szczęśliwy, że wylądował. Ostatni skok Adama Małysza. Ostatni skok, pamiętamy, w Pucharze Świata zakończył się upadkiem, a teraz Adam jest na dole, ależ on jednak kocha tych kibiców, tak jak oni jego. W pięknym kombinezonie, na którym pod plastronem jest trzydzieści dziewięć zwycięstw w Pucharach Świata. Piękna historia nam się kończy, ale opowiadał ją swoimi zwycięstwami, medalami, swoją fantastyczną wolą walki, postawą, która była wzorem dla innych i myślę, że będzie wzorem dla Polaków, żeby śmiało sięgać, ale wcześniej ciężko pracować. Nie ma dróg na skróty. Jest tylko talent poparty niewiarygodną mocą, mocą charakteru, mocą pracy i to właśnie jest Adam Małysz.
W tym trzy razy z rzędu zdobywca.
Żegnamy wielką postać polskiego sportu, ale on nie odchodzi. To jest legenda. Człowiek, którego będziemy wspominać, tak jak dziadka Stanisława Marusarza z tymi jego fantastycznymi skokami w trzydziestym ósmym roku, kiedy został wicemistrzem świata. Później długo czekaliśmy. Tu w sześćdziesiątym drugim roku na FIS-ie Antoni Łaciak, mistrz olimpijski Zakopiańczyk Wojtek Fortuna. Wielcy, wielcy polskich skoków, ale królem, i to nie tylko wielkiej krokwi polskich skoków, królem Holmenkollen, wielu innych skoczni był w ostatniej dekadzie.